Witam Państwa. No, mam nadzieję, że jesteście wszyscy na plażach, w kurortach, odpoczywacie i ponieważ w tym roku ta cała afera covidowa nie sprzyja wyjazdom zagranicznym, a więc myślę, że odpoczywając w kraju zapoznajecie się z nowymi, pięknymi zakątkami naszej ojczyzny. Ja muszę też przyznać się, że bardzo wiele się nauczyłam, choćby z wyjazdów takich nawet niedalekich od Warszawy. Są takie piękne miejscowości, na przykład ostatnio odkryłam Serock cały odnowiony, odremontowany, z przepiękną ze starego rynku trzynastowiecznego, zdaje się, idzie się, idzie się, czy czternastowiecznego, idzie się na piękną przystań, plażę. Widziałam bardzo dużo młodzieży, to bardzo budujące. Byłam w kościele, który w tym roku będzie świętował pięćsetną rocznicę powstania. Także, proszę Państwa, no szkoda, że w Polsce po przejęciu władzy przez rząd P K W N-u, oczywiście sterowany w Mos- z Moskwy i będący właściwie bardzo ścisłą kopią koncepcji, jak prowadzić państwo, koncepcji bolszewickiej, to bardzo wielka szkoda, że straciliśmy taki cudowny element architektury naszej, jakim jest dwór, a nawet dworek. Więc dwór szlachecki i dworek, prawda, tej szlachty szaraczkowej. Więc to wielka, wielka szkoda. No a później w dworkach to już pod drugiej Rzeczpospolitej to dworki nabywali od zbankrutowanych ziemian, no przede wszystkim rodząca się czy też bogacąca się klasa, no przede wszystkim kupców i rzemieślników. Ale proszę Państwa, może właśnie dlatego po, po, pragnęłam dokonać takiej syntezy. Nie wiem, czy to będzie, czy to mi się udało, takiej w W wielkim skrócie syntezy stosunków polsko-izraelskich. Doszłam do wniosku, że Izrael przed Polską, no to właściwie powinien być tak jak Stany Zjednoczone i Wielka Brytania. No to w, w języku poezji to się mówi na kolanach, czy też z czapką zdjętą z głowy. I no nie wiem, jak tam w tradycji żydowskiej zdejmowanie z tym, zdejmowanie czapek wygląda, ale w każdym bądź razie Polska tak czy inaczej to jest dla państwa Izrael niewątpliwie to jest starszy brat, a nie na odwrót. Dlaczego? Bo przez od, prawda, właściwie średniowiecza my byliśmy krajem bardzo atrakcyjnym dla kupców żydowskich, którzy tutaj przyjeżdżali, widzieli przepiękny kraj, żyzne ziemie, lasy, puszcze, no to co się bursztyn, czyli złoto Bałtyku i przepięknych ludzi, Słowian, wysokich, rosłych i tak dalej. I czasami jak gdzieś siedzę, czy na plaży, czy właśnie o na rynku jakiegoś miasteczka, to jestem zdumiona, co się stało, bo mamy tylu kurdupli, skąd te kurdupelki bo przyjeżdżały do nas, no ale skądś musiały przyjechać. W każdym bądź razie to jest bardzo <laughs> nie, taki no, niesłowiański, bo Słowianie byli rośli, wysocy, blondyni. Także widać, że ten influx innych etniczności jest właśnie ogromny. A więc proszę Państwa, i dlaczego mówię bez Polska przechowała naród żydowski, a więc bez Polski nie byłoby dzisiaj Izraela, bo nie może być państwa bez ludności. A więc każdy premier i prezydent Izraela powinien polskiemu premierowi i prezydentowi wysyłać kwiaty, wielki bukiet w dniu, prawda, naszego święta niepodległości. Bo tak to właśnie jest. No szkoda, że nasi historycy nie potrafili e, młodych historyków e, izraelskich nauczyć tej historii, tej prawdy. No wielu dzisiaj, chyba dwadzieścia pięć czy trzydzieści procent To są przybysze ze Związku Radzieckiego, a tam byli uczeni zupełnie innej historii i jak to się mówi, e, oczywiście historii, która szkalowała Polskę do czasu, e, kiedy stała się kolonią komunistyczną, e, prawda, podległą Moskwie. No i wszystko, co było do tamtej pory, e, było szkalowane. Ja nawet tutaj czytałam jakąś taki, taki krótki materiał, który mówił, że rakiety wymyślił pewien polski kawalerzysta już w siedemnastym wieku. No, kiedy byłam w Rosji, to wiem, że jeśli chodzi o rakiety w Rosji, to był więzień Polak Ciołkowski, oni wymienia, wymawiają Ciołkowski, który właśnie jest ojcem rakiet, Polak. Także gdybyśmy tak zrobili, ja postaram się jeszcze raz zrobić taką pogadankę o wynalazkach. Głównie koncentrowałam się zawsze na wynalazkach w czasie drugiej wojny światowej. Ale, proszę Państwa, kiedy trzy lata temu wy, Sejm starał się przeprowadzić ustawę o I P N-ie, która w gruncie rzeczy była kopią ustawy albo bardzo podobna do ustawy, jaka panuje w Izraelu. No i co się okazało, że w Izraelu ta ustawa jest dobra, a w Polsce ta ustawa jest zła. A więc i między innymi właśnie atak nastąpił z środowisk żydowskich. Ja zupełnie nie rozumiem, podobnie jak Norman Finkelstein, dlaczego nasz rząd się tak łamie przed, przed interpretacją czy nieumiejętnością właściwej interpretacji kraju, który właściwie no, liczy sobie nieco ponad te siedemdziesiąt lat wobec kraju z tysiącletnią historią. A teraz jeżeli mówimy o Żydach, to ich jest tak bardzo wielu, że nie można najstarszego plemienia wziąć za to właśnie, że to jest historia państwa żydowskiego, bo tam też są bardzo, bardzo duży wpływ mają, czy też stanowią Żydzi Hazarowie, Żydzi ze Związku Radzieckiego, Żydzi, no, najrozmaitszych maści. Także to państwo jeszcze nawet nie jest zintegrowane właściwie. Także naród z tysiąc, ponad tysiącletnią historią, łamiący się z, wobec państwa, które właśnie nawet nie ma stuletniej historii, no to jest, to tylko może ośmieszać w pewnym sensie no, rząd tego starożytnego państwa wobec, wobec tego młodego państwa, bo to mówimy o państwowościach w tej chwili. No więc ta ustawa o I P N-ie, ja nie widziałam tam nic złego w tej ustawie. Y, oczywiście y, jest bardzo trudno znaleźć coś perfekcyjnego, ale ona była dość taka fair, y, więc i ta ustawa y, została, no wywołała tyle konfliktów. Myślałam, że to już na tym koniec, ale tymczasem mamy nową odsłonę konfliktu i nareszcie według uchwalonych przez Sejm przepisów, no to ta ustawa, to, ta ostatni kodeks, to on nawiązuje do ustawy, która wcześniejszej ustawy i tu właściwie chodzi tylko o jedno, że po upływie trzydziestu lat od wydania decyzji administracyjnej nie można będzie wszczynać postępowania w celu jej zakwestionowania, na przykład, no przede wszystkim w sprawie odebranego, prawda, mienia. Mienia. No tu przede wszystkim, kiedy ta ustawa, ojcowie tej ustawy wyjaśniają, że z punktu widzenia Polski, że ustawa ta te kilka lat temu została wprowadzona, ażeby chronić Polaków przed tak zwaną dziką prywatyzacją. I z punktu widzenia Polski teraz właśnie ta nowelizacja tej ustawy, która jeszcze musi trafić, zostać podpisana przez prezydenta i Senat, więc ona ma chronić przed właśnie lokatorów, przed tak zwaną dziką reprywatyzacją. I zresztą Państwo wiecie, że doszło, pani Brzeska została spalona żywcem w lesie. O tym tragicznym wypadku piszą, są, wiemy my wszyscy, ale również jest to znane w Izraelu. I ten, ta nowelizacja kodeksu postępowania administracyjnego z punktu widzenia Izraela uniemożliwi zwrot mienia żydowskiego lub ubieganie się o rekompensatę nieocalonym z zagłady i ich potomkom oraz społeczności żydowskiej, dla których Polska przez stulecia była domem. I to jest, zdaje się, to jest cytat z listu ambasadora, ambasadora Izraela w Polsce. Proszę Państwa, więc po pierwsze, my bardzo dobrze rozumiemy żydowską wrażliwość na wszystko, co kojarzy się z historycznymi krzywdami. Ale mamy też prawo wymagać od Żydów wzajemności, a więc ich wrażliwości na krzywdy historyczne, jakich doznała Polska. I tysiąc razy powtarzam, Hitler nie prowadził wojny z, z Izraelem, bo go nie było, tylko Hitler prowadził wojnę z Polską. I, za, i, i Drang nach Osten oznaczało przejęcie przestrzeni nie izraelskiej, a polskiej. A więc niech se Żydzi raz na zawsze młotkiem wybiją z głowy, kto tu był poszkodowany. Owszem, Żydzi byli jedną z mniejszości, na, wobec których Hitler miał patologiczne koncepcje Untermenscha, prawda? Ale drugim w kolejce do gazu, czy też rozstrzelania, czy wieszania zawsze stał Polak. Także i teraz trzeba powiedzieć, że Żyd, dlaczego Żydzi nigdy nie podkreślają, że około miliona Polaków straciło życie, ratując Żydów? Dlaczego Żydzi nie podkreślają tego nadzwyczajnego aktu, no przede wszystkim Kościoła katolickiego, tego nadzwyczajnego zaangażowania Piusa dwunastego? I dopiero e, Gary, to zdaje się Gary Krupp, e, Żydo, to jest Amerykanin żydowskiego pochodzenia, zrobił bardzo solidne badania i to wykazał. I rzeczywiście na początku nawet Golda Meir, która była Żydówką z Rosji, zdawała sobie sprawę, była inteligentną bardzo kobietą, zdawała sobie sprawę, że Kościół odegrał fantastyczną rolę w ocaleniu dzieci żydowskich, w ocaleniu rodzin, w ukrywaniu, w przekazywaniu tych fałszywych paszportów, kenkart i tak dalej, i tak dalej. A obywatele polscy zdali nadzwyczajny egzamin. I teraz, proszę Państwa, cały czas wymienia się te nieprawidłowości, tragiczne zresztą, pochodzące ze strony szmalcowników. Otóż raz jeszcze podkreślam, że szmalcownikami byli głównie i przede wszystkim Volksdeutsche, A, y, oraz, no niestety, ale y, policja żydowska ma tu bardzo, bardzo nieładną, ciemną kartę. Tak, to były strasznie trudne czasy, nikt tego nie wątpi, ale nie można. Y, naród polski zdał egzamin, to jest naród polski zdał egzamin taki, jakiego nie zdał żaden, żadne państwo w Europie, ponieważ tylko w Europie, tylko ze wszystkich e, krajów europejskich, tylko w Polsce karano śmiercią i aż milion obywateli polskich oddało życie. Dzisiaj e, odrestaurowanie, zrekonstruowanie tych statystyk jest bardzo trudne, e, ponieważ bardzo wiele osób z tego, z tej zawieruchy wojennej zginęło bez wieści, między innymi moja prababka. Moja mama ją bardzo długo poszukiwała przez Czerwony Krzyż, aż w końcu kiedyś sędzia Maria Trzcińska powiedziała, na pewno w takim razie może zginęła. Mama myślała, że w kanałach, a sędzia Trzcińska dała jeszcze jedną alternatywę, że może biedn-, zagazowali biedną staruszkę w Kalwarszach. Także, proszę Państwa, tragedia narodu polskiego, biorąc pod uwagę jednostki ludzkie, w niczym nie ustępuje tragedii narodu żydowskiego. Naród żydowski w Polsce, to znaczy Polacy żydowskiego pochodzenia, tracili mienie, swoje mienie indywidualne, podczas kiedy Polacy tracili mienie indywidualne i narodowe. A ci Żydzi, którzy byli spolonizowani, to oni również tracili mienie, tak samo jak Polacy, mienie indywidualne i narodowe. A więc, proszę Państwa, i w tej nowelizacji tej ustawy pojawił się zapis, że jeśli od dnia doręczenia lub ogłoszenia decyzji upłynęło trzydzieści lat, nie będzie można wszczynać postępowania w sprawie stwierdzenia jej nieważności. I to po pierwsze, <clears throat> jeśli chodzi tutaj o interpretacje izraelskie, myślę, więc po pierwsze należy zwrócić uwagę, że tej destrukcji dokonali Niemcy, a nie Polacy. A więc dlaczego Polacy mają płacić jakieś urojone odszkodowania? No jak ja mogę, jeżeli ktoś tu mnie, jakiś powiedzmy sobie bardzo sympatyczny osobnik żydowskiej etniczności z, zatrzyma mnie na ulicy i każe, żebym wypłacała jakieś miliony.
No dobrze, i co? I on nie ma wrażliwości usłyszeć o stratach? Myśmy nie stracili beczki ze śledziem. Rodzina by posiadała majątek trzysta sześćdziesiąt hektarów. Willa na ulicy Lisa Kuli. I co? I my milczymy? A więc po pierwsze, to niszczyli Niemcy. Polacy nie mogą odpowiadać za straty spowodowane przez Niemców oraz za straty spowodowane przez nacjonalizację i przez to, co kolokwialnie określa się Żydokomuną. Dziękuję Państwu za uwagę.